Już od pięknych 150 tysięcy złotych nowy 2026 Honda HR V zachwyca każdego, kto szuka idealnego SUV, a z nowoczesnymi rozwiązaniami i wyjątkowym stylem. Zapraszamy do obejrzenia pełnej recenzji i nie zapomnij zasubskrybować CarVerse Poland, by nie przegapić kolejnych premier testów i porad. Honda HR V 2026 rok przyciąga uwagę od pierwszego spojrzenia dzięki odświeżonej sylwetce, dynamicznym liniom i eleganckim detalom. Przednie światła LED z inteligentnym systemem doświetlania zakrętów podkreślają sportowy charakter, a duże felgi dodają pewności siebie na drodze. Wnętrze to prawdziwa oaza komfortu z wysokiej jakości materiałami, miękkimi powierzchniami, ergonomicznym rozmieszczeniem wszystkich elementów. Fotele są wygodne nawet podczas długich podróży, a przestrzeń dla pasażerów tylnej kanapy zaskakuje ilością miejsca na nogi i głowę. Bagażnik oferuje imponującą pojemność, którą można dodatkowo powiększyć, składając siedzenia, co sprawia, że HR V jest idealny zarówno na rodzinne wakacje, jak i codzienne zakupy. Pod maską znajdziemy nowoczesną jednostkę hybrydową, która łączy moc z oszczędnością paliwa, zapewniając dynamiczne przyspieszenie bez nadmiernego zużycia benzyny. System inteligentnego odzyskiwania energii podczas hamowania zwiększa efektywność, a układ napędu na cztery koła daje pewność w każdych warunkach atmosferycznych. Honda HR V 2026 rok oferuje również tryby jazdy dostosowane do różnych potrzeb, od ekonomicznego po sportowy, co pozwala kierowcy w pełni wykorzystać możliwości auta. Zaawansowany system multimedialny z dużym ekranem dotykowym, intuicyjnym interfejsem łączy się z Twoim smartfonem poprzez Android Auto i Apple CarPlay, co ułatwia korzystanie z nawigacji, muzyki i aplikacji podczas jazdy. System audio premium zapewnia doskonałą jakość dźwięku, która umili każdą podróż. Bezpieczeństwo to priorytet Hondy, dlatego HR V 2026 rok jest wyposażona w najnowsze technologie wspomagające kierowcę. Asystent hamowania awaryjnego, adaptacyjny tempomat, monitor martwego pola, ostrzeganie o